Witam, to Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj będzie także lekko i beztłuszczowo. Przygotuję kotleciki wołowe z szynką drobiową i z żółtym serem. Ja do tych kotlecików wezmę domowy żółty ser o niskiej zawartości tłuszczu, więc praktycznie będzie to danie naprawdę wysokobiałkowe, wysokoproteinowe i myślę, że osoby, które dbają o linię czy liczą kalorie, z przyjemnością powinny po te kotleciki sięgnąć. Są bardzo smaczne, robi się je bardzo szybko, więc ja zachęcam. No i jeśli Wam się spodobają, to przepis i składniki podaję jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v i serdecznie tam zapraszam, a za chwilę pokażę, jak je przyrządzam i do tego filmiku również serdecznie zapraszam.
Na tarce o grubych oczkach ścieram sto gramów żółtego sera. Ja biorę domowy żółty ser o niskiej zawartości tłuszczu i jak go przygotować pokazuję w osobnym filmiku. To jest wersja z solą i bazylią. Natomiast może być oczywiście dowolny żółty ser sto gramów. Do miski dodaję dwieście pięćdziesiąt gramów mielonego mięsa, w moim przypadku jest to wołowina. Wbijam jedno całe jajko. I mam tutaj pięć plastrów szynki drobiowej, którą teraz drobno kroję lub drobno siekam. No i do mięsa dodaję szynkę, dodaję także ser. Część ewentualnie zostawiam sobie na później do przybrania dania. I ja dzisiaj skorzystam z gotowej przyprawy do mięs. Sięgnę po przyprawę do gyrosa, dodaję jedną niepełną łyżkę. Ale mięso można także doprawić po prostu solą, słodką papryką, czosnkiem, odrobinką kminku, czarnego pieprzu. A tak naprawdę doprawiamy po prostu w dowolny, ulubiony sposób. Całość dokładnie mieszam. I ponieważ całość jeszcze nie jest wystarczająco zwarta, dodałam jeszcze jedno całe jajko. I gotowe. Można teraz wstawić tę masę mięsną na dwadzieścia trzydzieści minut pod przykryciem do lodówki, aby smaki dobrze się przegryzły, a można od razu przejść do kolejnego etapu, czyli do formowania kotlecików i do ich smażenia. I teraz jeśli chodzi o formowanie, to cała masa jest taka dość yy, spoista, więc spokojnie można z niej uformować tradycyjne klopsiki, a następnie opanierować w dowolnej panierce, w bułce tartej, w rozkruszonych płatkach kukurydzianych, czy w jakiejkolwiek panierce, na jaką mamy ochotę. Ponieważ ja dołożyłam wszelkich starań, żeby danie było niskotłuszczowe i wysokobiałkowe, to nie będę psuła tego efektu i po prostu będę je smażyła, właściwie opiekała na patelni bez tłuszczu, wykładając małe porcje mięsa zwilżoną w wodzie łyżką.
Patelnia jest bardzo mocno rozgrzana i wykładam porcję mięsa. Nabierając mięso, staram się je tak już uformować w misce łyżką, żeby było ładne i zwarte. I opiekam na nie za dużym ogniu z obu stron na rumiano, tak żeby w środku były upieczone, a z zewnątrz właśnie apetycznie zrumienione. I gotowe. Gorące, przepięknie pachnące, wysokoproteinowe i przygotowane bez zbędnej ilości tłuszczu kotleciki wołowe już na talerzu. Te są lekko pikantne i lekko ziołowe dzięki dodanej przyprawie, ale doprawiamy oczywiście, tak jak wspomniałam, w dowolny ulubiony sposób. Dodatek sera i szynki urozmaica i umila smak tych wołowych kotlecików i są one naprawdę bardzo smaczne i to zarówno na ciepło, jak i na zimno. Ja najchętniej podaję je na ciepło, aczkolwiek na zimno także się sprawdzą, na przykład jako samodzielna przekąska czy dodatek do kanapki. Mam nadzieję, że Wam posmakują, że zechcecie je zrobić. Ja gorąco zachęcam. Moje kotleciki póki ciepłe podaję na stół. I na koniec, jak zawsze, życzę smacznego.